No. Potargana chałupa. Chałupa potargana. Taki drening dron owy, słuchajcie. No co? Tak sobie myślę, że prezydent Polski, to znaczy polski prezydent, prezydent narodu polskiego, reprezentujący opinię, w sensie opinię publiczną, to mogą już wykształtować, ale <laughs> wiecie, wrogie, no tak też czynią. Ale prezydent Polski powinien kierować się dobrem narodu, którego reprezentuje, tak? Więc powinien porozmawiać z prezydentem Federacji Rosyjskiej. Tak, nie wiem, czy to w kuluarach, najpierw może jeszcze z uczestnictwem pana Fico ze Słowacji, pana Orbana z Węgier, nie? Taki prezydent Polski prawdziwy <clears throat> powinien się spotkać oficjalnie, żeby to było może wcześniej w cztery oczy, czy tam ileś nam, tam, ale bez nacisków tych, co karty rozdają. Na ten czas rozmowy ustalić termin jak najszybciej, ale na ten czas ogłosić w Polsce remont. Tak, bo chodzi o dobro narodu. Remont, przegląd lotnisk, hubów tych już dwóch, nie tylko w Jasionce, tylko tam w Lublinie i tak dalej. Te Herkulesy już tak sobie odpuściły i nie latały w końcu. Bo latają i latają, już któryś rok, słuchajcie, latają sobie. No i co?
I wówczas pan prezydent nie kopałby dołków pod narodem polskim, bo byśmy wiedzieli, w czym rzecz. Nie zostalibyśmy powaleni jak spróchniałe drzewo, etc. Tak? Więc kiedy byłem małym chłopcem, pamiętacie, tam też było drzewo. Właśnie, trzeba być silnym drzewem. Żeby być silnym drzewem, trzeba mieć jaja, odpowiedzialność przed narodem. No i powinno się porozmawiać o tych wszystkich sprawach, tak? W ten sposób z prezydentem Federacji Rosyjskiej, prezydent Polaków. No, ale wiecie, nocy wojny, bądź to człowieku spokojny, no nie lękajmy się, bo o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast to było przecież do przewidzenia, tak do przewidzenia są inne też zagrania. Nie? Przecież ta wojna proxy, jedna, druga, to wszystko się musi toczyć. A tamto ludobójstwo też musi trwać przecież. Im zależy na ziemiach, to są kolonialiści. Czy im zależy na Polsce? Tak. Oczywiście, nie tylko na Polsce, też na innych jeszcze krajach, ale nie zależy im na Polakach. Bo, no co, już dawno by były te lotniska zamknięte. A w Toruniu tam ćwiczą na poligonach, wiecie, też ostro. Ajajaj, dobra. Szczęść Boże. No, ale to prezydent Polaków musiałby być. <clears throat> Suwerennego narodu. Cześć.